Celebrując chiński Nowy Rok. Kolejny produkt, czyli dywanik, karabinek, jak tam by kolokwializować. Bardzo popularny wyrób w Chinach, zresztą jak widzieliście w sklepie nie dało się nabyć samodzielnych petard, są tylko i wyłącznie tego typu połączone karabinki. I to, co jest w nim wyjątkowe, co zwróciło moją uwagę, to przede wszystkim cena, bo kosztował dokładnie tyle juanów, czyli tyle złotych. Także zobaczmy, czy za taką kwotę można uzyskać fajne petardy. Wydaje mi się, że tak, wyglądają bardzo przyzwoicie. Nachylamy się wyprostowaną dłonią, odpalamy lont, sobie go jeszcze tutaj przygotuję i oddalamy się na bezpieczną odległość. <laughs> Ale zajebiście szybki, coś pięknego. Swoją drogą w Chinach one są szalenie popularne, nawet przedwczoraj jak wyjeżdżaliśmy z hotelu, to akurat w naszym hotelu odbywało się tego dnia wesele i gdy wyjeżdżaliśmy, to widzieliśmy pana, który rozwijał kilka takich jeszcze większych karabinków, bo właśnie tak tutaj celebrują istotne święta, jak i też odpędzają złe duchy i tak dalej, także jest też ten dużo, bardzo mocno aspekt taki, wiecie, duchowny i tradycyjny.